Cześć, witam w kolejnym filmiku. Tak jak obiecałem, pokażę Wam moje nowości, które przyjechały no kilka dni, dni temu, kilka tygodni temu, tak różnie to bywa. Więc tak, co i jak, co do uprawy nie będę tam dużo opowiadał. Zazwyczaj wydaje mi się, że każdy wie, o co chodzi, co i jaki, tylko zaprezentuję, co mi przyszło, mniej więcej co gdzie będzie stało. Więc tak, na pierwszy rzut oka przyszedł daktylowiec leśny od Jacka, którego pozdrawiam. Tak on wygląda. Na tą chwilę będzie stał w domu, a na wiosnę w sezonie idzie do, do, na dwór. I nie wiem, czy go nie wkopię do gruntu. Tu mam też od Jacka jeszcze bambusa, fargesję rufa. W tej chwili jest w donicy, a na wiosnę idzie do gruntu. Zostawię ją w tunelu foliowym, postawię, niech sobie stoi, tam na pewno da radę. Tutaj dostałem też takiego akanta. Dosyć ładnie rośnie. Też yy, na zimę będzie w donicy, na wiosnę idzie do gruntu. Dalej, tu mam miskanta yy, Lutario Riapinus. Pokażę może Wam nazwę. Jest to jeden z największych miskantów. Nie wiem, zobaczę, może go wkopię jeszcze w tym tygodniu, może zostawię go zakopanego z donicą w tunelu foliowym. Tu mam ładne, o, takie grube. Jest to największy, jeden z największych miskantów. Tylko jest jeden problem u niego. Lubi wędrować po ogrodzie. Dziad jeden. Ale coś tam na pewno wymyślę. Dobra, idziemy dalej. Tu mam taką domową roślinkę. Jest to Synadenium Red. Ma bardzo fajne takie kolorowe liście. To od spodu. Uprawia się go jak sukulenta. Mało wody. Oszczędnie. A na razie jest to sadzonka, także zobaczymy. Mam nadzieję, że się przyjmie. No i tu, proszę bardzo. Długo się zastanawiałem, czy ją kupić. Moja jedna z perełek. Jest to perska tarcza.
Ma piękne wybarwienia. Na razie stoi w werandzie, w chłodnym pomieszczeniu, a na wiosnę idzie do większej donicy, bądź też gruntu. Zobaczymy, jak to będzie. Stanowisko półcieniste. I zobaczymy. Także tak to wygląda moja kolekcja. Czy kolekcja nowości, może tak. Pewnie niebawem znowu coś się pojawi. No bo jak tam by bez nowości. Także pozdrawiam, do następnego.